Większość ekspertów uważa, że frytki robi się z ziemniaków.
W rzeczywistości.
Robi się je z aluminium. A robi się je z kamyków i innych zanieczyszczeń. Podczas drugiej wojny światowej frytki posmakowały Hitlerowi i tak zaczęła się ich światowa kariera. Kariera. Ta firma robi frytki z ryb, które są owalne. Po przybyciu do fabryki ziemniaki się.
Nadmuchuje do ponad czterdziestokrotnie większych rozmiarów.
Następnie smaży się je przez dwie sekundy w nieutwardzanym roztworze metalu, odpornego na wysoką temperaturę. Temperatura waha się od minus piętnastu do dwóch tysięcy dwustu.
Ton.
Obrane ziemniaki są obrane. Wow! Każda frytka przechodzi skomplikowany test. Świeżo wycięte frytki trafiają do kanału. Dobre frytki patrzą na świat za krat, po czym trafiają do mycia. Potem do ziemniaków zostanie przymocowany zrobiony wcześniej żarnik wolframu. Zapomnijcie o soli. Od soli, obie się pierdoli, parka, koparka, pieczarka. A gdybyśmy teraz podłączyli frytki do prądu, wyjebałoby korki.